Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do odcineczka, w którym zaprezentuję wam mapkę pod tytułem Namierz Iskierki. Mapa jest pobrana oczywiście ze strony minecraftmapy.pl, link będziecie mieli w opisie. Autorem mapy jest Iskra5885, a opis tej mapki jest taki. Jest to mapka typu Find the Button. Twoim zadaniem jest znajdywanie przycisków, które odpalą iskierki. Czeka na ciebie 17 poziomów na 5 trybach gry. Samouczek, łatwy, umiarkowany, trudny, bonusowy. Na trybie gry trudny po około 4-5 minutach pojawi się wskazówka, z której możesz skorzystać. Mapka przeznaczona jest do gry solo. Życzę miłej gry. Tak więc możemy zaczynać. Jesteśmy w lobby i sobie wszystko tutaj przejrzymy. Mamy 4 różne tabliczki, tak więc podchodzimy do pierwszej. Mamy tutaj Optifine. Optifine akurat już przetestowałem, dlatego jak się tutaj kliknie, to jest takie małe ułatwienie i mamy pochodnie. Bardzo miłe. Lecimy dalej. Ładowanie terenu. Najpierw przeczytaj i ustaw opcje. Tak więc opcje powinny być chyba tutaj. Tak, dokładnie. Jasność jaskrawa, chmury wyłączone, zasięg renderowania 26 chunków, cząsteczki wszystkie, czat widoczny, nie zmieniaj opcji gry, na przykład timeset, game mode. Uwaga, aby mapka działała poprawnie, musisz włączyć polecenia. Aby to zrobić, kliknij Escape, udostępnij w LAN, zezwalaj na polecenia, włącz. Tak więc ja sobie na początek to wszystko ustawię. Dobrze, tak więc to jest już ustawione. Teraz możemy sobie zobaczyć, co to jest za opcja ładowanie terenu. Ładowanie zakończono. No to idziemy do ostatniej tabliczki, a ostatnią tabliczką jest start. Autor mapki Iskra 5885. Co tutaj mamy ciekawego? Jestem kamykiem, hihi. Idź dalej ścieżką. Dobra, idziemy ścieżką.
Wow! Ładnie to tutaj <laughs> jest zrobione, no nie powiem. I możemy przejść, dobra. Dywanik nam się tutaj ładnie rozłożył. Samouczek. Witaj na mapce Namierz Iskierki, czyli mapce typu Find the Button. W sumie to już czytałem, także idziemy dalej. Jeśli przechodzenie poziomów na trybie gry trudny zajmie... To również czytałem. No i idziemy pod pomost. I mamy pierwszy przycisk. Tryb gry łatwy, poziom pierwszy. No dobrze, skoro to jest tryb łatwy, to przycisk jest tutaj. Tryb gry łatwy, poziom drugi. Również poziom łatwiutki, także nie powinno być tutaj problemu i przycisk powinien być w miarę tutaj widoczny, dlatego też zobaczmy sobie tutaj na wodę. I tutaj chyba coś jest. Nie, to jest tylko zwykły schodeczek. Wiadomo, że przycisk może być kamienny, może być drewniany, dlatego też tutaj na te pieńki próbuję patrzeć. Zobaczyłbym tyły dokładnie tych uli i dokładnie poziom trzeci również łatwy. Mamy tutaj wielki budynek z zegarem, taki Big Ben tutaj. <laughs> I czyżbym musiał skakać na samą górę, żeby znaleźć przycisk? Możliwe. A na końcu, niech się najpierw tutaj przyjrzę, nic nie ma, tak więc do góry. A tutaj przycisk jest dokładnie w tym miejscu. Poziom czwarty, łatwy. Najpierw bym zobaczył faremkę.
I nic na tej faremce tutaj nie znajdę. Po drugiej stronie możliwe, że coś będzie wtedy. Wow, ale fajny strach na wróble trzymasz. Tutaj przypadkiem jakiś przycisk? Nie. Przycisku nie masz przy sobie. Ale bym za ciebie jeszcze tutaj poszedł, bo bardzo możliwe, że masz tutaj przycisk. No niestety nie. Tak więc udajemy się do środka tego budyneczku chyba, bo tutaj już nic nie będzie. A w środku mamy dużo sianka i na piętrze chyba to samo. I oczywiście idziemy całkiem na górę. O kurczę. Troszkę poskaczemy, popatrzymy, czy nic tutaj na pewno nie ma. Czy coś tutaj za tym, kurczę, trudno zauważyć, czy tam coś jest za tą pajęczynką, ale chyba nie ma. Schodzimy powoli w dół, ale schodząc w dół również się tutaj rozglądam, bo tu już się chyba zaczynają schodeczki i będzie trudno znaleźć ten przycisk właśnie. Tam jest przycisk. Teraz tylko się do niego dostać w jakiś sposób. A już byłem tutaj w tym miejscu i widziałem te liany, ale myślałem, że do niczego to mi nie będzie potrzebne, a jednak jeszcze wyżej, chociaż poziom piąty łatwy. Oj, jesteśmy na plaży, fajnie. I gdzie tutaj by mógł się ukryć przycisk? Zobaczmy sobie za barem.
Może jakaś znajdźka? Nie. No na pierwszy rzut oka to nic nie widzę. A jak tu jest daszek, to trzeba troszeczkę poskakać, zobaczyć, czy nic nie ma u góry. I tutaj tak właśnie wygląda, żeby można było się tu wspiąć. A na samej górze, no niestety nic nie mamy. Okej. Tylko jakbym mógł... O, tak sprawdzić. Mamy, dobra. No i to nie był łatwy poziom, to był trudny i mamy teraz umiarkowany poziom. Przyciski będą tutaj trudniejsze do znalezienia. W takim razie od razu na sam dół schodzę. W poszukiwaniu właśnie przycisku. Będzie trzeba chyba wpłynąć jakoś na górę, albo tutaj da się jakoś skoczyć. Nie, nie da się. Dobra, nic nie ma w tym miejscu. O, jest tutaj. Tryb gry umiarkowany, poziom drugi. O, przycisk. Jestem tylko klamką, wybacz mi. Mamy tutaj jakąś jadalnię, tutaj jakąś biblioteczkę. I co tutaj mamy? To ciekawe. A tutaj? Tutaj jest pełne. A tu? Dobra. Sypialnia i co tam jest? Kurczę. Dobra, możemy wejść. O, i tutaj jest przycisk. Tryb gry umiarkowany, poziom trzeci. Oj, dużo szkła. Dużo, ale to dużo szkła. I również latam tutaj. Dobra. No i spadłem. Jesteśmy na szczycie. I tu mamy 4 pary drzwi.
Gdzie tutaj jest przycisk? Się pytam. Jeszcze z tej strony zobaczmy. No nic. Skoro tam widziałem faremkę, to najpewniej to jest właśnie tutaj. Chociaż tu jest tylko takie coś. Tutaj również takie coś. I tutaj również takie coś. Oś, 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 oś. Oj, dużo tutaj różnego typu rzeczy. A na samej górze dużo dźwigni. Okej, w końcu znalazłem tutaj przy tej faremce. Tryb gry umiarkowany, poziom 4. Teraz to na pewno będzie trudne, bo tutaj dużo takich zawiasów jest, w których może się ukryć przycisk. Teraz trzeba tutaj z każdej strony... Widzę, dobra. Widzę ten przycisk. Myślałem, że to będzie trudniejsze, ale jednak wystarczyło się spojrzeć do góry i przycisk znaleziony. Mam nadzieję, że... O, łatwy był do trafienia. Tryb gry umiarkowany, poziom 5. I sprawdziłbym tego króliczka tutaj. Najpierw obejrzyjmy go sobie. A co tutaj jest? Dobra. Wow! Bardzo ładny. Schodzimy tutaj, bo w takich miejscach lubią być przyciski schowane. Schodzimy bardziej w podziemia, widzę. No nic, no to schodzimy.
No ale z przycisku nici. No ale jak już mówiłem, należy go się... Przycisk należy szukać blisko właśnie takich głównych rzeczy, tak więc wchodzimy sobie na tego króliczka z myślą, że gdzieś tutaj jest przycisk. Jak nie tutaj, to chociaż obok na tym drzewie. Wystarczy tylko chwilkę poszukać i powinien tu gdzieś być. W końcu znalazłem guzik. Był on w takim miejscu, bo tutaj na drzewie. Kurczę, oglądałem to drzewo, ale nie zauważyłem tego przycisku. Naprawdę dobrze schowany przycisk. Tryb gry trudny, poziom pierwszy. Zmień zasięg renderowania chunków na 7. Dobrze. I szukamy kolejnych przycisków. Najpierw do środeczka. Wiadomo, to jest poziom trudny. To bym, kurczę, zobaczył za tym ogniskiem, bo dużo tutaj dymu jest. Niestety nic tam nie znalazłem. Bardzo dużo skrytek tutaj jest, na pewno, w których mógłby się kryć przycisk. Dlatego też wszystko spróbuję obadać. Dobrze. Tu nie, tutaj nie. Schodzimy więc w dół. A na dworzu mamy tutaj sanie. Przy tych saniach, kurde. I jak możemy zauważyć, jest tutaj śnieg. Dlatego też <laughs> z śniegu śnieg to jest najgorsze miejsce, gdzie mógłby być ukryty przycisk. Ponieważ tu może być gdzieś ukryty, może być ukryte przejście w dół, którego ja nie zauważę. Pewnie. O kurde. A tutaj co jest za dzwonem?
O, chyba już mamy to. Fundamenty są najważniejsze przy budowie domku, ale nie możemy zapomnieć o dachu. O dachu, nie możemy zapomnieć o dachu, dokładnie tak. W takim razie źle obadałem dach. Dobrze, na dach już jakoś doskoczyłem. Teraz zobaczyłbym to ognisko. Niestety nic na tym ognisku tutaj nie ma. Okej, znalazłem. Tryb gry trudny, poziom drugi. No. Japońskie takie klimaty. I szukajmy więc. Teraz tu naprawdę dużo jest pola do popisu, żeby gdziekolwiek schować ten przycisk. Najpierw tak przy rogach tutaj sobie pochodzę. A co tu mamy? Niestety nie. A po drugiej stronie jest również. No tam, kurczę. Teraz pytanie, czy tam coś jest. Nie ma nic. Niestety. Po dłuższym rozglądaniu się po tej miejscówce znalazłem przycisk, który jest właśnie w tym miejscu, tylko kurczę. A, dobra, tutaj jest miejsce, tylko czy my go trafimy stąd? Tak. Tryb gry trudny, poziom trzeci.
I znowu jakaś duża miejscówka, w której naprawdę przycisk może się kryć wszędzie. No i przechodzimy tutaj jakoś, czy nie możemy przejść na drugą stronę? Możemy. Jesteśmy... To jest pociąg, to jest lokomotywa. Okej. Ale przycisk może się kryć również tutaj, w każdym zakątku. Rozejrzę się najpierw po górze. Wchodzimy do środka lokomotywy. No i oczywiście tutaj nic nie będzie, bo to by było za proste. Wchodzimy pod ten pociąg. I przycisk mamy tutaj. Tryb gry trudny, poziom czwarty. Kolejny poziom jest trochę jaskrawy. Dostań się na szczyt największego balona, skacz po kolorowym szkle i podążaj za strzałkami. Kilka z balonów ratunkowych postanowiły, że ci pomogą w tym zadaniu, więc jeśli zauważysz półpłytkę, wejdź na nią, a na pewno rzucą ci drabinę na wypadek, gdybyś spadł. Przy spawn poincie pojawią się guziczki, które są szybszą możliwością wejścia po drabinie. No to tak. Ten poziom pozwoliłem sobie pominąć, ponieważ <laughs> taki parkour to nie moja bajka i męczyłbym się z tym długi czas. Jeśli kiedyś będziecie chcieli, żebym przeszedł specjalnie dla was ten poziom, to napiszcie. To stworzę specjalnie osobny odcinek, w którym zagram ten oto poziom. <laughs> Jak na razie to pomijam. Tryb gry trudny, poziom piąty. No i jesteśmy w jakiejś piramidzie.
Gdzie należałoby poszukać guziczka. I guzik by mógł być w takich oto zakątkach. Chodzę tutaj powoli, żeby wyłapać każdy, ale to każdy szczegół. Czy jak zanurzę się w tej lawie, to czy znajdę tutaj coś? No oczywiście, że coś tutaj jest. Pytanie tylko, czy znajdę tutaj guzik. Coś tutaj jest, ale tylko liana. No niestety. A już myślałem, że znalazłem guziczek. No nic. Wypadałoby zajrzeć na dworzu, czy przypadkiem nie ma guziczka tutaj gdzieś. Bo teraz te guziczki się naprawdę dobrze wtapiają w teren. Się bardzo, ale to bardzo mocno wtapiają w ten teren. Nie są to jakieś zwykłe guziczki kamienne, które widać z kilometra. Są to teraz specjalne guziczki, które naprawdę dobrze się komponują w terenie. Takie drzeweczko trzeba obejrzeć całe, bo kurczę, już nieraz się na takim czymś... O, co tutaj jest? Jakieś... Niestety nic tam nie znajdę. A tutaj? Albo tutaj? Dobra, nic chyba tutaj nie znajdę. Myślę, że trzeba tutaj po tej lawie, kurczę, troszeczkę pochodzić, bo gdzieś guziczek musi być i wygląda na to, że musi być on gdzieś tutaj, przy tych, kurde, w tych miejscach, dlatego obmacam każdą z tych czterech ścian i myślę, że coś na coś po prostu natrafię. Bo na nic innego nie wpadnę.
Tak więc szukamy w każdej z tych czterech ścian i chyba coś jest. Czy tam jest guzik teraz? Czy tu jest guzik? O, to jest pytanie. Tak. Tryb bonusowy. Taki mały bonusik, spokojnie, teraz wystarczy, abyś podążał za strzałkami. No dobrze. Tak więc troszkę przyjemniejszy, spokojniejszy poziom. Wystarczy podążać za strzałeczkami, także bardzo fajnie. To mi się podoba. Wszystko mnie prowadzi prosto do guziczka. Dziękuję za zagranie w moją mapkę. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!